Cześć, witamy na targach w Warszawie. Za mną jest jeszcze e, Junak R X czterysta jeden, e, którego będziemy niedługo Wam pokazywać, bo znalazł się klient na niego i będziemy na podstawie Junaka R X czterysta jeden zachęcać Was do zakupu Junaka R X sześćset. Junak R X sześćset, którego mogliście zobaczyć już na pierwszej prezentacji, niestety tylko na prospekcie, e, no cieszy się potężnym zainteresowaniem. Jest to motocykl, który będzie wyglądał bardzo podobnie do Junaka R X czterysta jeden. Będzie miał A B S, będzie miał kontrolę trakcji, będzie miał około ponad sześćdziesiąt koni mechanicznych, będzie lekki, będzie bardzo dobrze wy-, wykonany, będzie kosztował z kuframi około dwudziestu ośmiu tysięcy złotych, więc jest idealnym rozwiązaniem na, e, te czasy, bo cztery setki nie cieszą się zbytnią popularnością, z tego względu, że osoba, która może jeździć motocyklem na kategorię A, chce jeździć troszeczkę mocniejszym sprzętem. trzydzieści czterdzieści koni versus siedemdziesiąt robi robotę. Przypomnę, R X sześćset, jeśli chodzi o pojazd, będzie również w wersji R X sześćset pięćdziesiąt. On będzie miał troszeczkę bardziej spłaszczony przód, bardziej szosowy niż adventure'owy. I tego też chciałbym na pewno zachęcić Was do zakupów, ale R X sześćset to jest, uważam, w tym roku będzie najlepiej sprzedawany się, sprzedający się motocykl w tym roku. Z racji na cenę, z racji na bardzo dobre osiągi, bardzo dobre wykonanie. E, oczywiście producent Saislon, tego naprawdę jest bardzo dużo, jeśli chodzi o, e, z, Europę, świat. Junak fajnie posłuchał, e, posłuchał osoby, które chcą jeździć większymi motocyklami i będziemy już niedługo, piętnastego maja najprawdopodobniej, e, będą do nas wysyłane, zamówione, e, przez Was Junaki R X sześćset. Więc, e, tutaj jak osoby chcą zamówić Junaka R X sześćset, one będą w kolorach, e, szaro-zielony oraz czarno-czerwony. E, podlinkuję Wam, e, filmik, gdzie robiłem prezentację na targach, e, w Junaku, ale również jak do-, napiszecie do mnie wiadomość, to Wam wyślę zdjęcia z prospektu naszego, jak będą wyglądały, jakie w-, będą dwie wersje kolorystyczne. Ja uważam, że będzie świetnym motocyklem. Będziemy Was instruować, będziemy Wam pokazywać, żeby przesiadka z mniejszych pojemności na większe była, e, optymalna, żeby była bezpieczna. Będziemy robić szkolenia, instruktaże po zakupie. Mam nadzieję, że tych junaczków od nas wyjdzie bardzo dużo. Dodam tylko, że już jest chyba szesnaście ogólnie modeli R X sześćset oraz R X sto dwadzieścia pięć, R X jeden już zamówionych. Niektóre są przedpłacone. Czekajcie na moją informację. Przypomnę, Junak R X sześćset będzie W okolicach trzydziestego kwiecień, piętnastego maj powinien być już powoli wysyłany do naszych, do nas, a potem do Was. My oczywiście będziemy próbowali go podłączyć pod komputer, będziemy go chcieli zhamować, będziemy chcieli wzmocnić mu moc, będziemy chcieli robić testy drogowe, pokażemy, na jakich oponach przychodzi, jak będzie wyglądało składanie, jak będzie wyglądał proces przygotowania go dla nas, więc ja już się nie mogę doczekać. Niedługo R X czterysta jeden w tym samym kolorze będzie u nas na serwisie i będziemy robić pełne, em, będziemy robić pełne relacje z tymi pojazdami.